Funkcji. Są takie, którzy wszyscy wiedzą i są takie, których jeszcze nikt nie widzi.
O.
Ale to dopiero samoistny się proces. Może kiedyś taki tu przyjedzie, co po słupach rozpozna, co tutaj jest. Więc taka ich funkcja też jest. Oprócz tego te cztery tam o różnej wysokości służą do pozbywania się lęków, więc się na nie wychodzi.
Mhm.
Po kolei na przykład. Poza tym były blejtramem, <clears throat> jak widać.
Czyli zależnie od tego, co w danej chwili jest, przychodzi, jest potrzebne, to tak się te słupy używa.
No. <clears throat> Oprócz tego są ozdobą.
Mhm.
No ale już mieliśmy kontrolę z czego? Z nadzoru budowlanego, bo komuś się tak nie podobały, że tak zarzucił pismami, że tu szaman czuje przestrzeń, że dwa razy byli. Także również są ością, wychodzi w gardle, czy tam drzazgą foku. No i też mają taką funkcję jak najbardziej.
Mhm.
Niektórzy jak tu jeżdżą na siodełko z dziećmi, to dziecko robią, tam się nie patrz. No. Także tak też bywa. No podtrzymują tablicę. No, trzeba iść zobaczyć, wiesz.
No właśnie pójdę, pójdę.
Przemedytować.
Mhm.
Także dużo funkcji mają. Ekstraktor to technologia, a nie słupy, która powstaje już, można powiedzieć, od początku, czyli 3 lata minęło, 3,5 jeszcze nie jest do końca uruchomiony. No. No i takie bajki. No tam jest tajemnica na potencjale, ale adept, który miał ją budować, jakoś na razie nie ma, albo zrezygnował, nie wiem.
Aha.
Znaczy może nie budować, ale kończyć, o. Bo to ten gruby słup tam.
Więc jeszcze brama ciekawości, no ale to trzeba ruszyć tyłek i iść zobaczyć.
Brama ciekawości?
No. Rozpoznana przez dzieci.
Mm.
No.
Tak jak wejście do ekstraktora przez dziecko był taki.
Jak się
Tutaj mieliśmy takiego, no takiego faktycznie dziecko ekstra sensytywne i takie ponadprzeciętne. Ile ten Łukasz, czy co miał?
Mhm.
7 lat, czy coś takiego? Ty byłeś wtedy? No.
Byłem. Super chłopak.
No i tutaj gadaliśmy z rodzicami, no i z nim. A tam co? Ja mówię, no jak co? Ekstraktor ma wejście, tylko wejdź z tej strony i on bez po prostu błędnie, mimo że z drugiej strony podchodził, obszedł go tu, otworzył, wszedł. A dorośli nie widzą tego. Adepci wiedzą.
Mhm.
No zresztą dorośli nie są w stanie się z tym złamać, więc jak gdyby omijają. Ale czy czasu do czasu sobie zrobią zdjęcia, bo jak już Tomek podmalował, to jest na tyle atrakcyjny. Malował 3 dni, więc tam jest, wiesz, dużo pracy.
Nie zrobiła egzotyka.
Od zeszłego lipca do kiedy? Do września.
Mhm.
Czy tam sierpnia, no. Także to takie długie 3 dni widać na nim i to przyciąga.
To jest a propos czasu, który tutaj jest nieliniowy. 3 dni może trwać rok. <laughs> I odwrotnie. Tak samo.
No i jeszcze kody są na domu, których nie widziałeś. Na razie po polsku, ale pewno będą i po angielsku.
No to się przejdę zaraz.
No jeszcze jest Centrum Wszechświata.
No.
Zaznaczone, tam palimy ognisko, jak to centrum.
Mhm.
Jest ten wir.
No.
No i są drzwi do nowego świata. Bez systemu czakralnego.
No, podgoniłeś teraz nim. No dobrze to było, przecież no.
Bardzo dobre.
Tak.
Muszę też zacząć jakieś takie przetwory robić chyba u siebie. Ogórki kisić czy coś.
No.
Na pewno lepsze. Bo to wiesz, jakie teraz proste jest, kupuje się worek taki do kiszenia. Nawet beczki nie trzeba. Worek jak beczka.
Mhm.
No i się w worku kisi.
Ja.
No, a ład też w worku miał zakiszone, tylko worek był w beczce wsadzony.
Mhm.
Bo najlepiej ogórki i kapustę zakisić i wrzucić do stawu.
Do stawu.
No, tak ludzie robią. Najlepsze kiszonki wychodzą.
To nie jest za zimno tam w stawie, żeby się...
No właśnie nie.
No.
Nie wiem, czy to całą zimę potem trzymają.
Jak są głodni, to wyciągają.
No to wiesz, przemysłowo tak robią ci, co handlują.
Aha, to tak aż. Mhm.
To potrafią 200 beczek utopić stawy.
No proszę. Czyli to jednak musi faktycznie coś dawać, jeżeli są...
No, tak, bo ludzie, mimo że nie mają czucia, to na przykład najłatwiej im dobrą kiszonkę rozpoznać. No chyba dla tych, co jedzą, bo pewno już jest ich niewiele, ale generalnie w Polsce ludzie to jest takie dość tradycyjne, że ogórki kiszone czy coś, no.
No, jeszcze jedzą, jedzą. Do obiadu ogórki tam.
Właśnie do obiadu.
Tutaj możesz.
Już się paluch. No, miałem czas. Także nie wiem, na czym to polega, czy taki smak, ale na to zwracają uwagę, to zauważyłem.
Mhm.
Tam, gdzie są dobre, to znika, a tam, gdzie jest gówniane, to leży.
No to jeszcze to człowiek się kieruje sam nie wie czym tak naprawdę, jak idzie. Różne decyzje podejmuje.
No wiesz, jeden podejmuje, bo leży, to bierze, no.
Mm.
To pewno z 80% tak kupuje. W tych sklepach dużych, bo w małych, no to już więcej.
Mhm.
Chodzi do małych dlatego, żeby co innego kupić, chociaż to już coraz trudniej. W zasadzie to samo.
Ja już dziękuję sobie grzeczności.
Myślałam, że masz opór przed ostatnią kanapką. <laughs>
No, to dobrze, myślałem, że braknie.
No, tu na przykład przed drzwiami jest taki słup, który jest elementem domu. Bardzo znaczny, bo adept, którego malował taką metamorfozę, ile go Przemek malował? Ze 4 dni, nie?
No.
Na całą szkołę prawie. W sobotę po prostu tak go to otworzyło samo malowanie, a malował to autentycznie, bo takim pędzelkiem.
Aha.
No to duży słup, więc mu trochę zeszło. No i tak się otworzył, że po prostu szok. Wszyscy patrzyli, żeby go zobaczyć, bo po prostu wszystko się zmieniło. Puściło mu całe napięcie
No proszę.
i tak dalej. Czy to tam potem między innymi w konsekwencji tego tak do końca dla niego takie z perspektywy takiej właśnie osobowości było tymczasowej doświadczenie pozytywne, to na tą chwilę nie wiem, czy by tak to jakoś łączył, bo mu się mocno, że tak powiem, materia rozjechała, ale to wcześniej już nad tym pracował, więc to było nieuniknione. Jak mu szaman mówił delikatnie, no bo co się będzie wpieprzał, szaman się nie wpieprza w niczyje życie. No to nie słyszał. No i wypakował ileś tam oszczędności w biznes, który nie wiem, czy w ogóle jest do odzyskania tyle, co włożył, raczej kiepsko. No i potem tak jak jedno się kuleje, to kolejne, no ale to są takie fazy normalne.
Mhm.
Ludzie, którzy przez nie nie przechodzą, to wcale nie jest de facto dobre, bo pewnych rzeczy nie dotykają. I no. No chyba, że gdzieś tam już niby się z tym zetknęli i nauczyli.
Czyli właściwie nie jest tak bardzo istotne, co się robi, tylko jakie się ma do tego nastawienie, jak się robi.
No tak, no ale wiesz, jak tam materia cię powala, no to czasami jest ciężko, nie? Szczególnie jak się tam ma dwójkę dzieci, tak jak Przemek, i każde, no nie ma, trzeba michę postawić codziennie i inne wydatki, więc, bo jak się jest samemu, no to jak gdyby.
Jasne.
Więc to wtedy kosztuje dużo. I ciężko to zaabsorbować, bo jak się jest samemu, czy nawet bez dzieci, to troszkę inaczej. No bo tak czy tak, to są z reguły ciężkie doświadczenia tutaj.
Ale de facto one są najbardziej kształcące. Jak się uda to transformować, no bo niektórzy to po prostu mają tego z powodu tego tylko traumę.
No właśnie.
No ale to jest wina wzorców, które tu obowiązują niestety. Właśnie Boga pieniążka, prawda? Bo to ludzi rąbie na każdym tym.
Mm.
Nie ma michy, wstyd, no i nie wiadomo co jeszcze. No to już dowolna rzecz.
Całe społeczeństwo oczekuje, że tu odpowiedzialnie, że wykarmisz dzieci, że coś tam.
No.
<clears throat>
To już trudno nadążyć, czym może być człowiek atakowany. A to jest siła straszna i okrutna, bo to jest zawsze. Z otoczenia, z rodziny, od znajomych, z każdego poziomu. I bezwzględna, bo ludzie tego nie kontrolują kompletnie, nie są tego świadomi, więc to się dzieje poza ich świadomością po prostu. I leci. To muś pojadł?
Tak, ale tak jeszcze obserwuję siebie, czy jeszcze mam miejsce na kanapkę.
Tak, na to, wiesz, no, żeby zrobić dobry uczynek, to jeszcze z ogórka.
Jeszcze są ogórki.
Ty, uczynku.
Akurat ja też czaruję.
Uczynku.
Uczynek dobry. Chyba nie podpiewa.
Uczynku. Kurde, trzeba jeść te kiszonki, bo to ma dużo enzymów.
No ja.
Dobre są te ogórki.
Że one są
Nie?
Właśnie, no super są.
na ten...
No. My tak pomidory, pomidory, ale...
Tam za pierwszym razem mi tak nie smakowało. Dobrze, że nie wywaliłem.
Jeju, no wiesz co?
No, i tak gałak mi dawał. No nie, pan wyjąłem tyle. Nie.
Ja będę się powoli w takim razie już ubierał na ten spacer i później polecę, nie? Żeby zdążyć do tej Warszawy.
Tak, od razu się ubierasz i lecisz, już nie wracasz?
No chyba tak. Chyba że chcecie może wyjść ze mną, tak pochodzić, tu popytam jeszcze może o te rzeczy wokół domu.
No jak?
Nie mogę przejść tam.
Przemek, jakbyś miał ochotę.
Chcesz jeszcze ogórka przynieść?
To by było super.
No, wystarczy.
A czy nie wracam, no może wrócę jeszcze kiedyś.
Akurat, no co?
Kto wie. <laughs> No.
Witamina C też, tak?
Znaczy rano nie, to wczoraj.
Oj.
A, no właśnie. To byś nie dopilnował. <laughs>
No, nawet.